Witam wszystkich. Słuchajcie, wyszedłem sobie tutaj z pola ogrodzone rzepaku. A tam rogiem byczki wychodziły świeżuteńko. Wchodzimy tutaj. I leży jakaś tyczka. Jest tutaj. Idziemy zobaczyć, co to jest. Słuchajcie, a najlepsze jest to, że jakieś 20 metrów dalej leży do pary. Tam leży kolejna tyczka. Pewnie do kompletu. Wczoraj się udało też 3 sztuki. <laughs> Ale fajna tyczka. Jest świeżyneczka. Ładny dziesiątek. A tam leży drugi. O, jest tam. A, jaka fajna tyczunia. Dziesiątek. Fajna tyczka. Wczoraj tu niedaleko spotkałem 3 byczki, dwie gomuły. Jeden już takie dosyć odrosty miał. I był czternastak z jedną tyką. A poszły tam dalej w takie daglezje. Niedaleko przychodziły. No i przyjechałem, mówię, może się gdzieś uda tutaj znaleźć, może rzucił tą tyczkę albo tą pierwszą by się udało. <laughs> Jest paronia. I jest komplecik kolejny. Już trochę tych tyczek udało się podnieść. Jest fajny komplecik. Nie są jakieś mega duże, ale wynagradzają kilometry zrobione. Piękne. I mamy kolejny komplecik.